Dzień dobry, dzień dobry. Rozdajmy dzisiaj troszkę kasy. Jak powiedział kiedyś pewien internetowy celebryta,
Będę grał w grę.
więc ja też będę grał w grę. I właściwie ja gram w gry, wy gracie w gry, skoro mnie oglądacie, czemu na tym nie zarobić? Jeśli oglądacie uważnie moje filmy, to zauważyliście, że wspominałem o tym, że będziemy rozdawali troszkę kasy na kanale. I zastanawiałem się, jak połączyć to, co robię w tej chwili, czyli przekładanie sobie klocuszków, z tym, co chcę robić, z tym projektem, który chcę zrobić w czerwcu. Bo to jeszcze nie jest ten projekt, o którym myślę, który zapowiadałem, ale to jest taki prolog, taki wstęp do tego, co będzie później. Myślałem, myślałem i wymyśliłem. Teraz to ja dam wam kasę za to, że wy będziecie grali w grę. Zainteresowani? Słuchajcie dalej. Jak wiecie, gram w różne gry mobilne, przoduje u mnie Gemstone Legends i Empire and Puzzles i postanowiłem, że tym razem podepnę się pod event Gemstone Legends i ufunduję nagrody od siebie, od doktora Agona. Żeby było sprawiedliwie, to ten event będzie skierowany tylko i wyłącznie do nowych graczy z Gemstone Legends. Dlatego jeśli jeszcze nie grasz w tą grę, to jest to dobry moment, żeby dołączyć, ale o tym powiem za chwilę. Czy warto wziąć w tym udział? Oczywiście, że tak, bo można wygrać 3000 złotych. Tyle przeznaczyłem na nagrody. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział i wygrać kasiorę ode mnie? Mega prosta rzecz. 4 rzeczy. 2 plus 2. Po pierwsze, z tego linka, który jest tutaj, zainstaluj grę. To jest mega ważne, bo tak jak powiedziałem, żeby było sprawiedliwie, tylko nowi gracze mogą brać udział w tym evencie, konkursie, cokolwiek. To jest event gildijny, więc to jest mega ważne. Ten link jest tutaj wyświetlany, możesz go sobie skopiować, ale możesz też przepisać oczywiście, albo możesz go skopiować z opisu pod filmem, bo tam też jest. Drugą rzeczą, którą powinieneś zrobić, nie musisz, ale zaznaczam, że warto, jest wpisanie na czacie gry kodu płotek dragon podkreślik konkurs płotek. Co dostaniecie? Tam dostaniecie diamenty, dostaniecie pieniądze, dostaniecie złote zwoje, żeby wylosować jakichś fajnych bohaterów nowych, jest szansa na legendarnego i co najważniejsze, dostaniecie zielonego leczącego lekarza, a to jest mega ważne w tym konkursie. Czwarta rzecz, pod filmem musicie mi napisać nazwę swojej gildii. Tylko gildie, które napiszą swoją nazwę, czyli napisacie gildia, dwukropek i nazwa gildii, to tylko te gildie będę mógł brać w konkursie pod uwagę. To jest mega ważne. Napiszcie w komentarzu pod filmem nazwę swojej gildii, jeśli spełnicie wszystkie pozostałe trzy warunki. Pamiętajcie, gildia może mieć 30 osób, może mieć też dwie, ale im więcej, tym lepiej, bo to jest konkurs gildijny i wszyscy, cała gildia walczy o wspólną nagrodę dla was. To wszystko jest bardzo proste, zainstalowanie gry to jest kwestia kilku minut. Jeżeli chcecie spróbować wygrać ode mnie pieniądze, zróbcie to, co powiedziałem przed chwilą. Event wystartuje prawdopodobnie 2 czerwca. Mówię prawdopodobnie, bo to nie zależy ode mnie. Ja się podpinam do Gemstone Legends i będę częścią może w tym momencie ich całego eventu, gdzie doświadczeni gracze wygrają swoje nagrody, ale bo tak jak powiedziałem, my chcemy trochę zrobić dobrze nowym graczom i stąd też taki projekt, a nie inny. Co ważne, event jest całkowicie darmowy, czyli nie musicie wygrywać, nie musicie wydawać pieniędzy na to, żeby jego wygrać. Możecie tylko wygrać pieniądze, a nie wydawać. Na czym on polega? Prosta rzecz, dostajecie punkty za łączenie klocków w szczelinach, dostajecie punkty za łączenie czerwonych, zielonych, niebieskich klocków, dostajecie punkta za każdego zabitego wroga w kampanii na arenie w szczelinie. Każdy boss zabity w kampanii w szczelinie to są dodatkowe punkty. Każdy 1000 uleczonych przez zielonego bohatera i tu ważny ten bohater zielonego, który Galidor chyba, którego dostajecie ode mnie, czy tam jakiś inny, już nie pamiętam nazwy, ten zielony, który dostajecie go ode mnie od razu w tym pakiecie, co tam kod wcześniej wpisaliście, to on właśnie się tutaj przydaje, bo nim możecie się leczyć. Więc to wam troszkę też pomoże. Nie jest to przypadek. Przypadek? Nie sądzę. Więc prosty, mega prosty evencik, tak naprawdę, który potrzebuje tylko waszego czasu, waszej atencji, uwagi i grania. Tak jak powiedziałem, startujemy 2 czerwca najprawdopodobniej. Dlaczego mówię o tym teraz? Im wcześniej zalogujecie się do gry, im wcześniej założycie konto z tego linka, który wam podałem wcześniej, już nie będę się powtarzał, tym bardziej poznacie mechanikę gry, więc macie czas do 2 czerwca, żeby się zapoznać, żeby wzmocnić swoje konto, żeby upgrade'ować swoje postacie, żeby może wylosować nawet jakieś legendarne postacie, bo wtedy będzie wam szło szybciej, łatwiej, przyjemniej i w ogóle będzie zaje fajnie. A teraz to, na co wszyscy czekają, czyli kasiorka. Jak będę dzielił? Pierwsze miejsce w gildiach, czyli pierwsza gildia, która zdobędzie najwięcej punktów, 1500 zł dla całej gildii. Nie interesuje mnie, ile osób jest w gildii, jest was 10, dostajecie po 150 zł, jest was 30, dostajecie po 50 zł. Większa kasa, ale też mniejsza szansa na to, że wygracie, bo sumuje się cała gildia. Drugie miejsce, czyli druga gildia, 750 zł dla całej gildii. Dużo, niedużo, nie wiem. Mamy troszkę już uzbieranych. Ale żeby podgrzać atmosferę, ufundowałem też nagrody indywidualne. Czyli możesz być w najsłabszej gildii, ale mieć najlepszy wynik ze wszystkich, dostaniesz ode mnie kasę. 400 zł, 400 zł, powtarzam, dla gościa albo dziewczyny, która zajmie pierwsze miejsce, ma najwięcej punktów, będzie miała najwięcej punktów ze wszystkich. Za drugie miejsce damy ile? 250 zł dajemy za drugie miejsce i za trzecie miejsce dajemy stówkę. To są wyniki indywidualne. Sami zdecydujcie, czy warto, sami zdecydujcie, czy warto zainstalować tą grę i spróbować wygrać kasiorę. Dodam jeszcze, że rozmawiałem z Gemstone Legend. Im więcej gildii się stworzy, tym fajniejsze nagrody damy do waszych kont, czyli jeżeli tych gildii zrobi nam się kilka lub kilkanaście do konkursu, to możecie liczyć na jakieś darmowe od Gemstone Legend prezenciki, czyli jakieś platynowe zwoje, jakieś tego typu szmery, bajery, dziki węże. Zobaczymy, co oni dadzą. Tego nie wiem, to nie ode mnie. Ode mnie tylko leci kasiorka. Więc przypominam, od 2 czerwca startujemy na maksa, przygotujcie się do tego, poznajcie mechanikę gry, zainstalujcie grę. Wszystko powiedziałem wcześniej. Pogubiliście się, obejrzyjcie sobie film od początku.
Z nowym projektem startujemy od czerwca. Mega projekt. Zobaczycie, to jest coś, czego jeszcze na kanale nie robiłem. Pewnie się tego nie spodziewacie, zobaczycie, co to będzie, ale to też jest ważne, żeby to wszystko zadziałało i żebym ja mógł dużo kasy na to przeznaczać, potrzebuję waszych subskrypcji, potrzebuję waszych lajków, potrzebuję waszych komentarzy. Generalnie, jeżeli jesteście ze mną, lubicie mnie oglądać, pomóżcie mi rozwijać ten kanał. Na tą chwilę celuję w 20 tysięcy subskrypcji. Jest to mega cel, dla mnie w ogóle nieosiągalny, bo mam ich 5 tysięcy. Nie wierzę, żeby ten kanał mógł osiągnąć 20 tysięcy subskrypcji, ale spróbuję to zrobić razem z wami. Więc jeżeli macie, udostępniajcie to u swoich kolegów, koleżanek w sojuszach. No zobaczcie, ja jestem ciekawy, kto wygra i mam nadzieję, że jacyś gracze z EP wygradzą. Mam nadzieję, że jacyś gracze z EP wygrają te pieniądze i one pójdą właśnie do was. W jakiej formie będziemy je przekazywali? Tego jeszcze nie wiem, czy to będą jakieś kody PaySafe na to do odebrania, czy to będą jakieś karty z pieniędzmi do odebrania, czy po prostu zrobię zwykłe przelewy. Nie wiem, to będę sobie ustalał z każdym zwycięzcą indywidualnie. Przypominam, 3000 do wygrania. Decydujcie, chcecie się bawić, to się bawcie, nie chcecie się bawić, to się nie bawcie. Rób ta co chce ta, jak to powiedział Jurek Owsiak, nie będziemy jego kopiowali. Dr Agon mówi w zależności od tego, kiedy mnie oglądacie. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Ciao!